Ej. Cześć, siemanko, ja jestem Hubert, to jest yy, kolejny odcinek z Pokémon. Dodali yy, pierwszy sezon Go Battle Ligi. Fajnie. A nie będzie du- teraz dużo filmów, bo koronawirus. Więc no. Dużo filmów nie będzie. Będzie tak może jeden na tydzień. Może dwa. Pomyślę, jak y, dam radę. Więc... Więc usunęli y, ten... Y, miał być Community Day na Abrę, ale go też odwołali. Z powodu pandemii. Więc mały minus, ale w sumie odcinków będzie dużo, bo prawdopodobnie szkoły będą zamknięte do końca roku. Tak średniawka. Więc no. Okej. Dobra, wracamy. Ajajaj. Pierwsza walka przegrana, no niestety. Wracamy. Okej, mamy Edisona, więc nie powinno być źle, zależy jaki mam moveset. U. Aj, nie ten Pokémon.
I bardzo przepraszam was za lagi i że długo nie było filmów, bo nie miałem telefonu. Tak, brat mi rozwalił. Więc kilka gier się nie będzie pokazywało. Dobra, nie kilka, dużo. No, powinienem to od razu zrobić. Dobra, Primeape i kogo on weźmie? Liczama. Czy mam moveset walczący czy psychiczny? Walczący. Okej, Seadra. A jak będą lagi, to bardzo was przepraszam. Ale mówię, ten mój telefon jest taki sobie, więc no. Kurde, przegrałem. Znowu się gra zacięła. Nie wiem czemu, ale jak nagrywam, to mam bardzo dużo, bardzo dużo błędów. Poczekajcie. Dobra, wracamy. Znowu.
Czy my to powinno umożliwić wejście, przejście przez granicę. I już postanowiono, że wracający do domu będą musieli stosować się do zapisanego w rządowym rozporządzeniu osiemnastu Jego kwarantanny.
Okej.
Do czasu przeoczyć prawidłowowo w Krakowie już ruszyli. Następnie to kolejna udana akcja, by od końca
Okej. Kurde. Dobra, poświęcam go.
Do
Nie mam gdzie dać kamerki.
Czy ty się możesz zamknąć? Ty byś nawet guzika nie umiał kurwa.
Sorry. Sorry, że mnie, że rodzice się drą. Są źli, bo koronawirus, więc... No. Kto ma podobnie w domu, zostawia łapkę w górę. I dlatego zawrócił kanał.
Przestań!
O, no widzicie. Ale będzie wygrana walka teraz. O. Sorry, mój brat rozrabia.
Ale lekarze przypominają, że ochrony osobistej w postaci odpowiedniej odzieży potrzeba nie tylko w szpitalach zakaźnych. Apelują, że innym placówkom są jedyne do wyboru.
Dobra.
Zamknij kurwa
No jak?
Przepraszam.
Papier by się przydał na was Majdę. Zasrana z tą klawiaturą.
Sorry, już wracam. Ojej.
Pada deszcz.
Może jutro nagram jeszcze jakiś film. Więc no.
Dzisiaj już miałem trzy telefony z pogotowia, z służb transportowych, z policji, ze straży państwowej.
To są rzeczy, które są obecnie nie do zdobycia w sklepie, w magazynie, także po prostu na sprzedaż. Dużo technologii firmy produkujące odpowiedni materiał, a także
Rafcio!
Fundusz materiałów, która pozwala zapewnić bezpieczeństwo.
Jeszcze raz przepraszam.
I tak jesteśmy razem. Prosimy też Mirosława Izolacja to od tego się pomaga walczyć z koronawirusem, ale w izolacji warto poradzić sobie zawodowo. Tutaj w rozmowie kultury przykryci restauratorzy, sąsiedzi robią zakupy i wyprowadzają psa. Dobrze, wszyscy dobrze się odnawiają.
Kurde, już tarcz nie mam. Dobra, kamerka weszła to.
Piekarni. Pierwszego postanowili rozwozić po domach, po to, żeby zwłaszcza ci samotni i najbardziej podatni na zakażenie koronawirusem to świeży test już nie musieli wychodzić. Jedzenie seniorom dostarczają też łódzcy restauratorzy. Mam nadzieję, że ci tutaj są po prostu WhatsApp, czy w tej formie, czy w innej, na pewno nie zostaną pod
No i dostałem laga.
Głodowo tysiąc osób spędzało dotychczas w domach dziennego pobytu. Pomogli z nich kilka posiłków. Teraz takie miejsca są zamknięte.
I Rafał typie.
Mam łeb.
Dobra, y, to tyle. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Ostatni raz wam poka- wa- pokażę wam moje Pokemony, które sobie zrobiłem.
Pa!
I którego złapałem wczoraj na, na Go Battle League. Bo teraz można dostawać legendę. Tego zrobiłem. Bardzo dobry mi wyszedł. Tego złapałem z tego. Z walki.
No.
Tego złapałem tam dawno. No i to będzie mój team na Ultra Ligę, jeżeli będzie. A ona będzie za niedługo, więc mam nadzieję, że wam się film spodoba. Subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie.
Pa!